Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na krótką prezentację dwóch laserków Dedry. Jeden to czerwony laser krzyżowy model M C zero dziewięć zero jeden, a drugi to Multilaser dwa D zielony model M C zero dziewięć zero sześć. Zapraszam. No dobrze, a więc ostatnio testowałem sobie dalmierz Dedry i to są dwa kolejne urządzenia z serii urządzeń pomiarowych. I tutaj mamy dwa laserki, teoretycznie podobne urządzenia, ale w praktyce jednak troszeczkę inne. Jeden to zwykły laser krzyżowy, drugi laser trzysta sześćdziesiąt stopni dwa D, który ma dwie osobne wiązki lasera. I teraz tak, zaczniemy sobie od tego, e, czerwonego laserka krzyżowego. Jest to model M C zero dziewięć zero jeden. Mamy zasięg dwadzieścia metrów, mamy dokładność wiązki plus minus trzy milimetry na dziesięć metrów. Zasilany jest bateriami, dwa razy paluszki zwykłe A A. I teraz tak, laserek w zestawie, e, oprócz oczywiście samego lasera, e, dostajemy etui, takie zamykane na zameczek fajne. Zawsze nam to zabezpieczy, bo jednak to delikatne dosyć urządzenia, oraz uchwyt, e, z magnesem. Drugi laser, czyli Multilaser dwa D zielony M C zero dziewięć zero sześć, już posiada zasięg trzydzieści metrów. Jeśli chodzi o, e, sam laser bez detektora, można do niego również używać detektor, wtedy zasięg tam rośnie aż do pięćdziesięciu metrów. Wiązka właśnie zielona, e, dokładność także plus minus trzy milimetry na dziesięć metrów. I teraz tak, e, aha, ten jest zasilany czteroma bateriami, a nie, e, dwoma, no bo wiadomo, więcej wiązek laserowych, więcej potrzebuje energii. Czasy, czasy pracy tych obu urządzeń są bardzo podobne. Tutaj na jednej linii, e, mamy osiem godzin, na dwóch liniach cztery. Tutaj na jednej linii mamy dziesięć godzin, na krzyżu mamy cztery godzinki, czyli to jest bardzo podobnie. I teraz tak, yy, wyposażenie tego zielonego lasera to również takie etui zamykane, po prostu większe, również uchwyt z magnesem i dodatkowo taka fajna płytka, która nam pomaga w wykryciu lasera, ponieważ tutaj ma, y, taką, takie wycięcie, gdzie jest płytka odblaskowa i dużo lepiej nam się ten laser wtedy odbija, co zresztą Wam później pokażę. Płytka oczywiście posiada taki malutki, malutką nóżkę, żeby można było ją postawić. I teraz tak, jeśli chodzi o samą różnicę wyposażenia, to jak widzicie, nie jest ona zbyt duża, w zasadzie żadna, bo jest tylko po prostu w zielonym laserku dodatkowo, e, ta płytka, ale różnica jest troszeczkę w tych uchwytach. E, może jeszcze tak, o najważniejszym powiem, cena sto, około sto osiemdziesiąt złotych. Natomiast ten laser to najtaniej w sieci znalazłem siedemset sześćdziesiąt, ale nawet na niektórych stronach był za dziewięćset. Także różnica w cenie jest bardzo duża. E, a w tym uchwycie, wracając do tego uchwytu, mm, tutaj laserek czerwony od dołu posiada standardowy gwint statywowy, e, natomiast jeżeli chcemy do niego przymocować ten, e, uchwyt z magnesem, no to wkręcamy go standardowo tutaj właśnie w ten gwint. I tutaj mamy magnesiki i możemy sobie czy do jakiegoś słupka, czy do jakiejś rurki zamocować laser. Ale zobaczcie, w jaki, w jaki sposób jest rozwiązany uchwyt, że już teraz z tym uchwytem no, lasera jest ciężko używać, tak? Dodatkowo tutaj od dołu już nie mamy żadnego kolejnego gwintu. Jakbyśmy chcieli teraz zamontować laser na statywie, no to to ten uchwyt musimy z powrotem odkręcić i dopiero dzięki temu, używając tego gwinta, zamontować na statywie. Natomiast jak to jest rozwiązane w zielonym laserze? Też standardowo posiada od dołu gwint statywowy. I teraz tak, jak tu sobie przykręcimy ten uchwyt z magnesem w ten sposób do tego gwintu statywowego, to po pierwsze jest on w inną stronę rozwiązany, czyli teraz normalnie mogę postawić laser i dalej go używać ciągle z zamocowanym tym. Dodatkowo oczywiście mogę płynnie sobie laser obkręcać. I jeszcze dodatkowo od dołu mam znowu gwinty i mam zarówno gwint mały statywowy, statywowy, jak i gwint duży, co jest fajną, fajną sprawą. I jeszcze kolejna sprawa to ten zwykły chwycik ma tutaj tylko magnesy, natomiast ten uchwyt oprócz magnesów posiada jeszcze tutaj na przykład, jeżeli gdzieś mamy na ścianie, nie wiem, wkręta, gwóźdź, to możemy sobie jeszcze skorzystać i zawiesić. Także już sam tutaj uchwyt ma jakieś plusy zauważalne w tym droższym laserku, w tym bardziej zaawansowanym. Dobra, wrócimy teraz z powrotem do laserka czerwonego. Jako że jest to zwykły laser krzyżowy, jego funkcjonalność no jest po prostu podstawowa, ma tutaj dużo mniej możliwości i tak dalej. Po prostu mamy tak naprawdę albo do włącze-, możliwość włączenia wiązki poziomej, albo pionowej i blokady urządzenia. I w zasadzie to jest koniec. Podstawowe urządzenie, niska cena. Oczywiście, jeżeli ktoś potrzebuje chociażby położyć płytki, no to idealna sprawa, tak? Czyli mamy przycisk włączenia urządzenia, przytrzymujemy, laserek nam się odpali i mamy odpalono standardowo w trybie krzyżowym, co zresztą widać na ścianie wyżej. O, i od razu jak zobaczyliście, e, laser co chwilę będzie mrugał. Dlaczego laser teraz mruga? Ano bo on jest w pozycji zablokowanej. Czyli tutaj mamy e, możliwość włączenia lub zablokowania laserka, w sensie włączenia niwelacji lub zablokowania. I teraz jest zablokowany. I teraz ja sobie przełączę. Od razu czuć, że wahadełko mi tam zaczęło pracować. Wracam, laser ciągle teraz dosyć intensywnie mruga, no bo jest nie, nie, nie zniwelowany i jak już położyłem go na płaskiej powierzchni, to laserek się zniwelował i teraz jest pion i poziom i teraz on już nie będzie mrugać. To mruganie w trybie zablokowanym, no jakby zablokowanym jest jakby nie było takim zabezpieczeniem, żeby nie było takiej sytuacji, że ktoś sobie odpali laserek, postawi gdzieś na statywie i nie zauważy, że laser jest, kurczę, zablokowany i zacznie kłaść płytki. No i katastrofa gotowa, tak? Bo <laughs> okaże się, że laser wcale mu nie pokazywał poziomu ani pionu, tylko po prostu był zablokowany i tak jak był ustawiony na statywie, tak pokazywał. Dlatego wtedy laser co chwilę mruga, żeby poinformować użytkownika, że jest zablokowany. Teraz jak widzicie, jak go delikatnie ruszę, to to wszystko fajnie pracuje i za chwilę się nam poziomuje. O, i to wszystko fajnie widać. Jedno, i teraz tak, jednokrotne naciśnięcie przycisku tego od włączenia, to oczywiście nam w tym wypadku zgasiło linię pionową i drugie wciśnięcie nam zapali samą pionową, a zgasi poziomą. Kolejne wciśnięcie znowu odpala krzyż. I w zasadzie to koniec, jeśli chodzi tutaj o jakieś funkcje i możliwości. Tyle, tylko jeszcze jedna sprawa, no bo tak jak pokazałem wam, laser jak się włączył, był zablokowany i teraz żeby go wyłączyć, ja też muszę go zablokować. Patrzcie, ja przytrzymam teraz ten przycisk i widzicie, laser mi poza po prostu zamrugał, a się nie wyłączył. A teraz dopiero jeżeli Zablokuję laserek, linie są zablokowane, przytrzymuję przycisk i teraz dopiero jest laser wyłączony. Dlaczego tak jest? Ano to jest akurat bardzo proste, bo ponieważ jeżeli wyłączylibyśmy laser w pozycji odblokowanej, wrzucili gdzieś do torby, do walizki z narzędziami, to cały czas ten mechanizm tutaj nam by pracował i to wszystko by się tam, przysłowiowo mówiąc, telepało i prawdopodobnie dosyć szybko uszkodzilibyśmy takie urządzenie. Teraz przechodząc od razu sobie do laserka tego multilasera dwa D zielonego, tutaj od razu, żeby nie przynudzać, jest identyczna historia. Tak domyślam się, z tego co widziałem, to tak jest chyba to po prostu w każdym laserze, ale może ktoś nie miał do czynienia, dlatego o tym mówię i to jest ta sama historia. Jeżeli włączymy laserek, on jest oczywiście teraz zablokowany, to jest ta sama historia, on się tutaj nie poziomuje, nic nie będzie działać i on też będzie co chwilę sygnalizował nam mrugnięciem, że o, widzicie, mrugnął, że on jest teraz zablokowany. Też tutaj jest identyczna sytuacja od przodu. Mamy przez, ten przycisk do przesunięcia, przesuwamy, laser zaczął się, jak widzicie, poziomować i wszystko jest wypoziomowane i teraz nie będzie mrugać. No i teraz tutaj ta sama historia. Tutaj mamy jedną, aha, dobra, nie widać tego w kamerze. Tutaj mamy jedną wiązkę lasera, która nam rzuca linię poziome, natomiast tutaj mamy drugą wiązkę lasera, która rzuca nam linie pionowe. No i teraz tu, jak widzicie, te linie się mm, przecinają. No i zaleta tego lasera taka, że mogę sobie ten punkt przecięcia tutaj kręcić tylko i zmieniać. No i ta sama sytuacja. Raz klikam, to gaszę jedną wiązkę lasera, zostaje mi pozioma. Klikam drugi raz, zapala mi się tylko pionowa. I klikam kolejny raz i zapalają się ponownie obie wiązki lasera. Tutaj jeszcze jest taka dodatkowa funkcja, ponieważ ten, tak jak mówię, może pracować z funkcją detektora. Więc teraz jeżeli laser jest odblokowany, to tak jak mówiłem, nie mogę go wyłączyć. Ale widzicie, tu jest dodatkowa dioda. Wtedy jak ją przytrzymam, to się zapala nam tutaj niebieska dioda i wtedy laser może pracować z funkcją detektora. On wtedy puszcza te linie, z tego co wyczytałem w instrukcji, troszeczkę mniej widoczne, troszeczkę bardziej cienkie, ale wtedy używamy go tylko z detektorem. I tak to wygląda. I teraz jeżeli, ja wyłączę tylko ten tryb detektora. I teraz jeżeli oczywiście chcę laserek wyłączyć, to ta sama historia. Blok, zablokuję laser, przytrzymuję i laser jest wyłączony. E, blokada oczywiście jeszcze, tak jak ja wspomniałem, że jest do transportu, żeby go w ogóle wyłączyć, musimy zablokować laser, ale też jest przydatna do wyznaczania kątów, no bo wtedy możemy sobie zablokować laser. E, teraz może tak, ja przeniosę się na zewnątrz, pokażę Wam, jak działają laserki na zewnątrz, jakie widać na zewnątrz, na świetle dziennym. Dobrze, słuchajcie, mamy teraz dwa laserki odpalone, jeden obok drugiego. I jestem na zewnątrz, jest pełne słońce, słoneczny dzień. Natomiast ściana jest w cieniu, ja jestem teraz w cieniu. Wrzuciłem tam sobie na ścianę garażu. Dobra, odejdź, odejdź teraz na sekundę, sorry, sorry. Jest to dwa przecinek siedem metra od ściany. Podejdę teraz do ściany i pokażę Wam, jak widać zarówno ten, tą zieloną wiązkę lasera dwa D oraz lasera krzyżowego czerwoną.
Laserki są włączone w trybie automatycznej niwelacji. I teraz tak. Na wideo będzie mi to ciężko pokazać, bo nie ukrywam, że ta linia nie jest jakoś super widoczna, ale widzicie tutaj. Tutaj widać zieloną wiązkę. I teraz ja ją zasłoniłem, o, jeśli chodzi o przecięcie. A tutaj się przecina. I no jest to w miarę widoczne. Jest zielony lepiej na pewno widoczny niż czerwony. Zaraz wam pokażę czerwony i teraz patrzcie. Przykładam sobie tą płytkę i nagle dużo lepiej widać. A w tym środku, no tak, tylko że ja go teraz zasłaniam. O, od dołu będzie łatwiej. I teraz widzicie, idealnie widać punkt przecięcia na tej płytce. Jeżeli ją zabiorę, jest dużo gorzej. Natomiast jeśli chodzi o czerwony laser, to jest on tutaj. Tu w tym miejscu jest jego przecięcie i go już widać dużo słabiej, ale jeżeli mu damy tą płytkę, to też zaczyna nam się tutaj cokolwiek pojawiać, chociaż szału nie ma. Czekajcie, bo ja muszę walczyć z tym, żeby go nie zasłonić samemu. O, teraz znajdę w sobie punkt przecięcia. Jest tutaj. No niestety nie jest to takie proste, żeby go nie zasłonić. Jest, no dobra. No nie, niestety. O, jest, udało się, słuchajcie. Bo albo ręką zasłaniam jedną, albo ciałem. I bez tego też jest widać dużo gorzej niż z tą płytką, prawda? Ale ogólnie, jak widzicie, zielony jest lepiej widoczny, bo go widać zarówno gołym okiem, a jeżeli przyłożymy płytkę, no to już jest dużo lepiej, jeśli chodzi o laser zielony. Jest to dwa przecinek siedem metra w słoneczny dzień na zewnątrz. Dobrze, teraz jestem w garażu. Brama zewnętrzna garażowa jest otwarta, czyli tak troszeczkę światła słonecznego wpada, ale no oczywiście jesteśmy w cieniu. Dwa lasery są oczywiście na tym samym miejscu, na przeciwległej ścianie, na półce ustawione. Jest to trzy metry. I teraz widzicie, jak wygląda zielona linia, a jak wygląda czerwona. Zielona oczywiście jest troszeczkę bardziej czytelna. Dobrze, słuchajcie, jeszcze tutaj zrobię taki test, gdzie rzucę wiązkę lasera na ścianę <clears throat> i będę go obkręcał o ćwierć obrotu co chwilę i sprawdzał na ścianie, zaznaczę ołówkiem linię i będziemy sprawdzać, czy linia pokrywa się z wiązką lasera po każdej, po każdym obrocie. Laser jest ustawiony na statywie Manfrotto. Ja na tym statywie Wam zawsze nagrywam filmy. To jest jeszcze statyw, który mi gdzieś tam został z zabawy, z fotografii. Tutaj jakby ktoś tam chciał model. No to jest już raczej taki troszeczkę profesjonalny statyw. On zresztą kosztuje więcej niż tak naprawdę ten laser. On tam gdzieś około ośmiu stówek. Do niego mam głowicę, która też swoje kosztowała. Teraz jest ta głowica ściągnięta. Także laser jest soli-, laser, przepraszam, statyw jest solidny, nie jest to żaden tam plastik, który się będzie nam gdzieś tutaj latał w każdą stronę. I robimy sobie teścik. Dobra, jestem od ściany cztery metry. E, mam tutaj rzuconą wiązkę linią pionową. Się w zasadzie nie będziemy teraz tutaj zajmować. Zostawiłem ją włączoną tylko po to, żeby mieć jakąś orientację. I ja zaznaczam sobie centralnie na linii ołówkiem. Tutaj sobie jeszcze dam strzałeczkę, że to jest tutaj, żeby mi było łatwiej się zorientować. Dobra, yy, uda mi się to na kamerze złapać? Uda. Nie uda. Do, o, jest tam, no w miarę widzicie, jest linia ołówkiem zaznaczona na linii laserowej. Teraz podchodzę i robię sobie pierwszą, y, ćwierć obrotu sobie robię na początek.
No i tak jak mówię, robimy sobie ćwierć obrotu i podchodzimy do ściany zobaczyć, co się wydarzy. No i jest to, co zaznaczyłem ołówkiem na linii. Robię kolejne ćwierć obrotu. Znowu nam się pojawiła pionowa linia, bo teraz tak naprawdę już mamy zrobione sto osiemdziesiąt stopni. Dalej ołóweczek jest na linii. Robimy kolejny obrót. Dalej jest wszystko zgodnie z tym, co zaznaczyliśmy. No i to jest ostatnia ćwiartka obrotu, czyli wracamy do pozycji takiej, jak zaczynaliśmy. W ten sposób był laser ustawiony. No i znowu sobie podchodzę do ściany. No i to jest wykonane trzysta sześćdziesiąt stopni z pomiarami na każdej ćwiartce. Jak widzicie, linia jest tak, jak było zaznaczone ciągle na tym ołóweczku, czyli wszystko w jak najlepszym porządku. Dobrze, słuchajcie, to była, tak jak mówię, taka prezentacja. Takie lasery się głównie testuje w boju podczas gdzieś remontów i budowy, a nie gdzieś w piwnicy przed kamerką. To, co mogłem pokazać, czyli funkcję, działanie, widoczność tych wiązek, wiązek laserowych, to pokazałem. I teraz tutaj taki ten mały test z laserem trzysta sześćdziesiąt, jako że go możemy w ten sposób przetestować, poobracać i zobaczyć, czy wypada cały czas w tym samym miejscu. Jak najbardziej wszystko wygląda ok. Podstawowy laser czerwony, krzyżowy na pewno w domu się przyda za sto siedemdziesiąt złotych. Myślę, że nie ma nad czym się zastanawiać. Tutaj już troszeczkę droższy, zielony dwa D, około siedem osiem stówek. No to już parę złotych kosztuje, ale wiadomo, takie rzeczy są nieocenione. Jeżeli ktoś potrzebuje, no tak jak mówiłem z, z dalmierzem, nie są to typowo gadżety, które gdzieś tam nam mogą się przydać czasami, tylko jeżeli ktoś tego typu robotę robi, jeżeli ma dużo remontów do przeprowadzenia w domu, czy po prostu pracuje zarobkowo, no to wiadomo, rzecz, która jest po prostu obowiązkowa. Oczywiście są jakieś tam zawsze ograniczenia. Aha, zapomniałem w ogóle powiedzieć o dosyć ważnym parametrze, czyli że zakres niwelacji obu laserów to jest cztery stopnie. Są oczywiście bardziej profesjonalne lasery, ale to już było... Na, pod, na pierwszy rzut oka może się wydać duża różnica, a niewiele więcej zyskujemy. Tutaj mamy sto siedemdziesiąt złotych, tutaj mamy osiemset złotych, tak? Ale no tak naprawdę, no mówię, tutaj jest tylko laser krzyżowy, tu jest laser trzysta sześćdziesiąt, totalnie tak naprawdę inne urządzenie. A, a profesjonalne lasery potrafią nawet i trzy tysiące złotych kosztować, także osiemset złotych w tym wypadku nie przeraża. To by było na tyle. To była taka króciutka seria urządzeń pomiarowych Dedry. Mam nadzieję, że jako odskocznia gdzieś od wiertarek, wkrętarek, które gdzieś tam zawsze testuję, się podobało. I zapraszam Was na kolejne filmy. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!